Cholera, gdzie on zniknął? A to może to nawet lepiej, idę trochę odpocząć. Widzę, że jesteś Damnesie. Swordmasterzy nam cały czas przeszkadzają w planach. Swordmasterzy. Tak, musimy wstrzymać atak na klasztor i się nimi zająć. Jeden z nich musi być niedaleko. Stoczyłem z nim walkę. Nie możemy tego lekceważyć, to jedyni ludzie, którzy mogą nam odebrać ostrze. Nie wiem, czy wiesz, ale ostrze może przenosić się w czasie. Dlatego któryś z nich może go tak użyć, przeniosą się jak jeszcze nie mieliśmy ostrza, pozabezpieczają i koniec. Trzeba się ich pozbyć. Dobrze, to pójdę. Ale zaczekaj, jakbyś miał problemy ze znalezieniem ich wszystkich, to masz ten amulet, on zleż się do nich zaprowadzi. No to przystąpmy do rytuału. Dobrze, teraz moc amuletu cię do nich zaprowadzi. Już idę. O, tam jest. Więc jesteś. Czego chcesz? Przecież ci zależy na ostrzu. Tak, ale muszę was zabić. Pewnie znowu ci się nie uda. Skąd wiesz? Nawet gdybym przegrał, to i tak za następnym bym wygrał. Z każdym dniem robię się silniejszy. Skoro tak, to stawaj do walki. Z przyjemnością.
Teraz! Załatw go!
Załatw go!